Grudniowy reset książkowy, witajcie na moim kanale, ja jestem Wiktoria, to jest pierwszy odcinek serii Bookmasów na tym kanale, nie mogę się doczekać, bo w tym roku będziemy robić trzy serie równolegle. Tutaj na tej aplikacji będą codzienne recenzje książek, które przeczytałam w tym roku, ale na przykład nie zdążyłam ich dla Was zrecenzować, to teraz to wszystko nadrobimy. A na tej aplikacji będziemy codziennie losować z tego oto kubeczka, ile stron mam przeczytać fizycznie książek, czy mam słuchać w audiobooku, jakie utrudnienia, będzie na przykład, że plus 100 stron, albo zadzwoń do przyjaciela, niech Ci powie, ile masz przeczytać stron, albo czytaj na live, generalnie będzie dużo się działo, będą też rozdania na przykład tych książek. Tak, w tym właśnie tych moich patronatów, które w tym roku wspierałam medialnie. Nie mogę się tego doczekać, bo no kurczę, napracowałam się nad tym, żeby to przygotować, a dzisiaj sobie tak naprawdę zaczniemy od podsumowania czytelniczego listopada i od takiego update'u. Ale zanim przejdziemy dalej, to jeszcze Wam opowiem, co tutaj na tym kanale czego możecie się spodziewać. Po pierwsze, będą pojawiały się cyklicznie vlogi czytelnicze, będziemy spędzać ze mną dzień, będziemy układać puzzle, będziemy rysować. Ogólnie będzie tego dużo, bo siedzę teraz w domu i chciałabym jakoś zagospodarować ten czas, żeby być bardziej produktywnym. Będą też zestawienia roczne, na przykład, nie wiem, 30 książek, które musicie przeczytać, tego typu sprawy. Mam już nagranych dla Was parę filmów, więc mam nadzieję, że się wyrobię ze zamontowaniem każdego z nich, because it's something else, okej? Naprawdę. W stosunku do tego, że zamierzałam w tym roku być mega systematyczna na YouTubie, a dodałam tylko dwa filmiki. To będzie bardzo duży challenge, ale mam nadzieję, że ładuje mnie to pozytywnie i że w następnym roku będę tutaj już na stałe i generalnie, że to jest nowy habit mojego życia. Przeżyć rok życiem żółwia, żeby potem mieć życie lwa, tak to chyba się mówi, moi drodzy. No dobra, no to co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tego, co przeczytałam. Ten miesiąc zaczynałam z serią, którą zawsze chciałam przeczytać, czyli Igrzyska Śmierci. Jestem ogromną fanką, jeżeli chodzi o adaptacje filmowe, więc dla mnie to było coś motherfucking chef's kiss. Serio. Fajne takie odświeżenie, a przede wszystkim wydaje mi się, że książka była dla mnie nawet lepsza. Przeżywałam ją nawet bardziej od po prostu filmu, which was amazing, naprawdę amazing. No i słuchajcie, jeżeli jeszcze nie wiesz, o czym są Igrzyska Śmierci, no to tutaj masz taką sytuację, że co roku 24 trybutów z 12 dystryktów jest wysyłanych na zawody, na odwalenie i życie. I te zawody są transmitowane w telewizji. Generalnie bardzo fajne to jest i już się umówiłam właśnie z jedną z moich dziewczyn na maraton reszty części, więc nie mogę się doczekać. Muszę co prawda jeszcze nadrobić jedną część, bo ona jest chyba na trzeciej, ale we'll motherfucking do it, ok? Muszę to przeczytać, więc to jest coś, co będę na pewno kontynuowała w następnym roku. A następne dwie książki to były polecajki z Book Mediów i moi drodzy, ja tego nie dowierzam naprawdę, bo pierwszy raz od dawna sięgnęłam po jakąś książkę z polecenia po prostu połowy BookToka i one mi się spodobały, realnie po prostu nabawiłam się małej obsesji na ich punkcie. Chodzi oczywiście o dwie książki Kairy Parsi. Mam nadzieję, że wypowiadam dobrze jej imię i nazwisko. Jeżeli nie, to proszę, poprawcie mnie w komentarzach. Jak poskromić diabła i Failure to Match. I powiem Wam szczerze, Poziom jest niesamowity. Sarkastyczność autorki, to jak ona prowadzi narrację, to napięcie pomiędzy bohaterami, przekomarzanki. Pierwszy raz od dawna poczułam, że podobają mi się romanse z tłem takiego milionera, okej? To było naprawdę coś szewskie, mega mi się to podobało. Nie mogę się doczekać, co będzie w trzecim tomie i na pewno po niego sięgnę, jak tylko wyjdzie. Jestem zakochana w tych tytułach. Jak macie coś podobnego, to chętnie to przygarnę. Następna książka, która totalnie mnie zauroczyła, to Christmas Wishlist. Ona ma zielone strony, można czytać ją w formie kalendarza adwentowego, więc jak to dzisiaj widzicie, to koniecznie śpieszcie do sklepów, zamawiajcie. Z tego co wiem, to już jest trzeci dodruk tej książki. Ona jest niesamowita też, jeżeli macie ochotę zrobić komuś fajny prezent na święta, to wydaje mi się, że to będzie idealna do tego po prostu perełka. Ja jestem w szoku, że spodobała mi się książka Marceliny Bobeł, do tego stopnia, że oceniłam ją na 5 gwiazdek, bo ja już kiedyś czytałam od niej Sail Away i tak nie do końca za tym przepadam. Ale tutaj ten banter, ten humor, relacja głównych bohaterów, oh my god! Główna bohaterka Ginger ma kolekcję takich dziwnych, świątecznych sweterków i kiedyś podkochiwała się w bracie swojej przyjaciółki. I teraz tak się okazuje, że znajdują się w tym samym miejscu, ponieważ ona jedzie do Aspen, aby spędzić tam czas z rodziną jej przyjaciółki i on też tam jedzie i jadą razem. No i teraz on będzie ją uczył jazdy na snowboardzie. Coś, co mega Wam polecam, to audiobook tutaj w tym przypadku, bo ja po prostu chichrałam się jak głupia. Mega dobra pozycja. Gratuluję w ogóle sukcesu Marcelinie i uważam, że to jest nie do przebicia aktualnie dla mnie książka świąteczna. Następna książka, którą przeczytałam, to Książę Smoczego Rodu i jest to self-publishing przez Empika i z tego co wiem, jest to też debiut. Tutaj mamy młodzieżówkę, urban fantasy, zmiennokształtne smoki, no brzmi genialnie i brzmi jak coś, co mogłoby mi się po prostu spodobać. Ale co do tego mam, no niestety mieszane uczucia. Co prawda będę czekała na kolejne tomy, bo może bym chciała to kontynuować, ale co tutaj się dzieje? No dobra, wszystko kręci się wokół spadkobiercy, Colina, który niedługo po prostu będzie miał koronację, ale jego smok zaczyna coś czuć do ludzkiej dziewczyny, co nam tutaj komplikuje po prostu wszystko. Mamy też tutaj dwa wątki romantyczne, które mają potencjał, więc mam nadzieję, że zostanie to jakoś tam fajnie pociągnięte w następnych tomach, ale coś, co tutaj nie zagrało, to niestety podstawowa korekta książki, pomylone imiona, które trochę mnie po prostu w błąd wprowadzały i sprawiały, że ta lektura była troszeczkę uciążliwa. No i generalnie wydaje mi się, że po prostu warto by było troszeczkę dłużej przysiąść nad kolejnym tomem, żeby nie powtórzyć tych i nie powielić tych błędów. Ale to wiecie, to jest moje zdanie, kim ja jestem, żeby osądzać, no Wiktorią. Następna książka to jest wznowienie po latach. Będziemy w końcu mogli przeczytać całą trylogię. Ja to czytałam lata temu, chodzi tutaj o Diabolikę. Ja po prostu kocham tą historię, emocje, jakie czułam podczas tej lektury, były porównywalne z tymi, które czułam lata temu. Teraz Wam w skrócie powiem, o czym tutaj się, co tutaj się dzieje, dobra? Więc tak, nasza główna bohaterka jest diaboliką Nemesis, ok? No i ona jest zmodyfikowana genetycznie, wyhodowana po to, aby chronić człowieka. No i ona ma taką swoją podopieczną, musi się wcielić w jej rolę, aby ją chronić. No i mamy tutaj bardzo dużo takich intryg politycznych, konfliktów, generalnie bardzo dużo się dzieje. Plot twist za plot twistem dopierdziela tak, że siedzicie się i tak.
What is going on, ok? Czekam na kolejny tom. Nie mogę się po prostu doczekać. Wiem, że na początku roku wychodzi drugi. Sign me up. Sign me up. Ok? Huh. Następnych dwóch książek aktualnie nie mam, bo po prostu je pożyczyłam, ale przeczytałam dwie książki od Kari Lake, czyli Anatemię i Władcę Soli i Kości i powiem Wam, naprawdę ona będzie jedną z moich ulubionych autorek. Ja szukam w książkach takiego grząskiego, gotyckiego klimatu, takiego niepokojącego, takiego, wiecie, elementy horroru na przykład w tej Anatemii, no, były genialne, genialne. Słuchajcie, właśnie może zaczniemy od tej Anatemy, co? Generalnie Zevander jest definicją MMC, którego ja pragnę w książkach, którego ja szukam w książkach, więc jak macie jakiegoś takiego typa w zanadrzu, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, bo zapisuję wszystko na swój TBR. Jedyne moje ale, które mam nadzieję, że zostanie gdzieś tam wyklarowane w drugim tomie, postać głównej bohaterki. Ona bardzo długo musiała się rozkręcić i naprawdę mam wrażenie, że nie wykorzystuje pełni swojego potencjału. Więc oby to się zmieniło. Błagam, błagam, bo to będzie jeszcze lepsze. Coś, co jest totalnie na plus w tej książce, to słowniczek na samym początku, bo bez tego naprawdę mogłabym się gubić. Musiałam wielokrotnie do niego wracać, bo ta budowa świata no, jest jasna, ale pojawia się dużo nazw własnych, więc sometimes it was too much for me. Ale jeżeli chodzi na przykład o Władcę Soli i Kości, to ja i FMC Izadora we are besties. Bardzo mi się podoba to, jak jest wykreowana, to jaką przemianę na perspektywie całej historii przechodzi. Ta książka też moim zdaniem jest w pewien sposób przepełniona taką grozą, taką niepewnością, bo główna bohaterka odkrywa bardzo dużo sekretów. Mamy takiego MMC, który po prostu jest taki, wiecie, shady trochę, bo z jednej strony jego żona popełniła, jego syn zaginął i wszyscy myślą, że to on go odwalił. Dużo rzeczy się wokół jego osoby dzieje, ma blizny, jest tajemniczy, jest taki egocentryczny, generalnie no, jest taki bardzo hipnotyzujący w tym wszystkim. Mam jakąś taką słabość do takich trochę moralnie szarych typów, do takich, wiecie, typów, którzy są owiani taką właśnie złą sławą, a później się okazuje, że może nie do końca tacy są. Mega polecam Wam te książki, koniecznie dodajcie je na swoje TBR, a ja mam zamiar przeczytać wszystkie książki od Kari Lake. Następna książka to mój totalny zawód. Może nie że totalny, bo oceniłam tą książkę finalnie na 3 gwiazdki, which was okay, I guess, ale czy będę do niej wracać? No, tylko myślami i to takimi cringe'owymi, bo pojawiło się tam na przykład stwierdzenie ciepły tunel podczas scen zbliżeń i generalnie te sceny zbliżeń, gdyby się nie wydarzyły, to ta książka mogłaby być dla mnie nawet 5 na 5, bo główny bohater był totalnym dżentelmenem w tym wszystkim, w tym swoim obłędzie, w tej swojej obsesji na jej punkcie. Ona też była bardzo fajną typiarą. Ale jak te rzeczy zaczęły się dziać, też ten piercing był trochę dla mnie takim turn offem w tym wszystkim. Nie wiem, może to nie jest, nie uderza we mnie, nie jest moim jakimś kinkiem, więc też takie to było.
I don't care. I właśnie przez to też nie mam ochoty kontynuować tej trylogii dalej. Na razie to tak sobie będzie, wiecie, stało na tych półkach i czekało na odpowiedni moment. Teraz przechodzimy do mojego top tier readu, najlepszej książki tego miesiąca. Nie mogło być inaczej. Brimstone od Kali Hart. Przeczytałam już drugi tom, a właściwie słuchałam go w audiobooku. Ja będę miała dla Was też dwa egzemplarze na rozdanie, że koniecznie sprawdzajcie, ale słuchajcie, w tym tomie wszystko zagrało tak, że ten świat został na tyle rozbudowany, że dał nam takie perspektywy. Zaczniemy od tego duo Kingfisher i Carrion. Dosłownie osioł i Shrek. Inaczej tego nie widzę, po prostu w mojej głowie tylko tak to wizualizuję. Kolejna sprawa, Saeris jako królowa wampirów. Shut the fuck up. Yearning. O mój Boże, Kingfisher. To jaki on jest dla Saeris. Mogłabym tak zawsze, mogłabym tak zawsze, mogłabym tak zawsze. To było zajebiste po prostu. I jeszcze to, jak Kali Hart zakończyła ten tom, to jest po prostu kryminał. Kryminał. Ja teraz mam rok czekać na kontynuację. To był zabieg marketingowy, wszyscy to wiemy. Girl. Nie jesteśmy koleżankami, we are besties, ale tak się nie robi. I w tym momencie stwierdziłam, dobra, skoro już przeczytałam bardzo wyczekiwaną przeze mnie premierę, to może teraz dokończymy książki, które mam rozpoczęte. Więc wzięłam się za te trzy perełki i wszystkie trzy skończyłam. Największy challenge dla mnie było ukończyć czytanie Niby Nocy. Mega ciężko wchodziła mi ta książka na początku, ale gdzieś tak pod koniec, jak już załapałam, co jest 5 i jak to czytać tak, żeby nie zwariować, to bujało. Myślę, że Niby Noc nie będzie moją ulubioną książką od Jaya Kristoffa. Może kolejne tomy mnie bardziej zaskoczą, ale było okej. Nie wiem, zobaczymy, czy to będę kontynuowała. Jeżeli chodzi na przykład o Dziewiąty Dom, to jest to na pewno i zdecydowanie coś innego niż Familiar, a Familiar bardzo lubię i to jest jedyna książka, którą od Lee po prostu przeczytałam. Czy będę kontynuowała? Myślę, że tak, bo jestem dostatecznie zaciekawiona, a jeżeli chodzi o drugi tom Żmii, no to kurde, nie lubię chyba tego pierwszego i drugiego tomu. Na przykład teraz czytam Słowika, świetna książka, Najeźdźcę, świetna książka. Tak samo kocham Córkę Niczyich Światów, ale tutaj no ta miłość wygasa niestety. Było fajnie, let's motherfucking move on. I mam nadzieję, że kolejne tomy Niaxi będą tylko, tylko lepsze. I teraz Pocałunki w Białym Domu, a Pocałunki w Białym Domu dostało ode mnie 5 gwiazdek ze względu na to, że to był jeden z lepszych romansów, jakie przeczytałam w tym roku. Mamy tutaj romans pomiędzy kandydatem na prezydenta Stanów Zjednoczonych a jego byłą narzeczoną. On przez to, że musi mieć pierwszą damę, to się po prostu do niej odzywa, proponuje jej układ, że ona będzie mogła osiągnąć swoje cele, on swoje. No i wiecie, to uczucie zaczyna się między nimi rodzić, tak, na nowo. On próbuje odzyskać jej zaufanie i robi to bardzo dobrze. Po prostu mega mi się to podobało. No i sceny w gabinecie owalnym, guys. I to było zajebiste, to było hot, to było wszystkim, czego ja po prostu mogłam oczekiwać od tej książki. Następna książka, którą przeczytałam, to Killer's Heart i to jest książka od Natalii Rosy. No i niestety tutaj Będę musiała porzucić tą serię, bo okazało się, że nie jestem po prostu czytelnikiem docelowym. Chyba tak będzie lepiej. Tutaj macie sytuację, że on jest bokserem, ale też teraz uwikłał się w jakieś takie przestępczości. Ona jest trenerką, no i on ma na nią zlecenie. Generalnie it is what it is. Nie do końca to do mnie trafiło. No i jeszcze cynamonowe pocałunki. I tutaj najmocniejszą stroną tej książki jest pies, który też jest narratorem tej książki, bo mamy trzech narratorów, jest Sara, jest Artur, jest właśnie ten piesek. I na jego POV bawiłam się najlepiej, chichrałam się, a tak to między tą parą to w ogóle nie czułam żadnego napięcia, nie czułam tej chemii i generalnie po prostu względnie dobra książka. Czy to jest coś, do czego będę często wracać? No raczej nie. Następna książka, którą przeczytałam i ona jest dość kontrowersyjna w mojej opinii, to Bloodshed. No i tutaj <laughs> dzieje się, to mamy Why Choose. Wow! To było jednocześnie rozgrzewające, ale posiadało też najgorsze sceny zbliżeń, jakie w życiu czytałam. Naprawdę pojawiło się tyle dziwnych określeń, tyle powtórzeń w ogóle. W ogóle moim zdaniem ta książka byłaby dobra, gdyby nie te wszystkie dziwne zapętlenia w POV, że z każdego POV musiałam dowiedzieć się tego samego. I w pewnym momencie, jak już czytałam tą samą informację z każdego POV, miałam jak, ja to już wiem. Nie traktuj mnie jak debila, bo ja to już wiem, rozumiem, że każdy musi coś powiedzieć na ten temat, ale może trochę inaczej. Po co przekazywać w ten sam sposób ciągle tą samą informację, skoro ja już to wiem od samego początku książki? No i ostatnia książka, którą przeczytałam, to Odwalić wampierzego najeźdźca, ale po tą książkę wstanę. Ta książka, nie wiem czy widzicie ile znaczników mam. Nie jest to jakoś mega dużo jak na mnie, ale posiada jedne z lepszych scen zbliżeń, jakie przeczytałam. Każdemu już pokazałam ten dialog, dobra? Nie powinno Cię tu być. Dlaczego? Ponieważ przez Ciebie ogarnia mnie żądza. Atrius to jest totalny book boyfriend, ma rogi i jest dżentelmenem, a jednocześnie jest mega brutalny, dobra? Najlepsza w moim odczuciu. Tego nic mi jak na razie nie pobije, serio. W perspektywie tych wszystkich książek, które od niej przeczytałam, a przeczytałam wszystkie książki dostępne u nas w polskim tłumaczeniu, to jest najlepsze. Muszę Wam wspomnieć o tej scenie zbliżeń. Oh my god. Oh my god, jak ja to, bo ja to słuchałam w audiobooku, jak ja to słuchałam, to ja siedziałam tak. Słuchajcie, long story short, ona dostała po prostu rozkaz, żeby go odwalić jednym takim ciachem w serce, ale no nie spodziewała się, że okaże się, że on jest fajny w sumie. I że w sumie why not? <laughs> No i z podsumowania to by było na tyle. Przeczytałam w tym miesiącu 18 książek. No i co? Jeszcze Wam pokażę, bo dostałam właśnie taki fajny prezent od wydawnictwa Hype w formie kolorowanki z czwartego skrzydła. I jestem mega, mega zajarana. Będziemy sobie to malować na tych vlogmaskach. Na pewno będziemy kolorować. Tak, będziemy kolorować. Look at it. Bardzo dziękuję za ten prezent. Wow, jestem zajarana, bo sama chciałam sobie to kupić. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, bo trochę się dzisiaj nagadałam. Mam nadzieję, że cokolwiek Wam tutaj, wiecie, wpadnie, że będziecie chcieli przeczytać te książki. I widzimy się też jutro. Będziemy też się fajnie bawić, mam nadzieję. Także wpadajcie tutaj i tutaj. Bądźcie na bieżąco.